Cześć, mam na imię Sebastian, pracuję w firmie Selena. Przygotowaliśmy dla Was film instruktażowy z wykonania dachu zielonego. Dach zielony wykonamy w systemie ekstensywnym, czyli nieużytkowym. Dach zielony można również wykonać w systemie intensywnym, czyli do codziennego użytku. Pokażę Wam poszczególne etapy wykonawcze, od przygotowania podłoża przez wykonanie warstwy papy podkładowej, następnie będzie wykonanie papy nawierzchniowej antykorzennej, następnie ułożymy warstwy ochronne, warstwy drenażowe, warstwy filtracyjne, substrat i zasadzimy dla Was roślinki. Chcemy pokazać, jak łatwo i prosto jest wykonać dach zielony w naszej technologii.
Niniejszy film ma formę instruktażu i powierzchnia, na której wykonamy dach zielony, ma około dziesięć metrów kwadratowych. Specjalnie w tym celu wykonaliśmy dodatkowe zabezpieczenia, aby ograniczyć rozsypywanie się substratu. Etap pierwszy. Przygotowanie podłoża. Zaczynamy od przygotowania podłoża. Usuwamy wszystko, co znalazło się na dachu. Pył, kurz, błoto, patyki, kamienie i inne tego typu śmieci. Róbmy to dokładnie, a bardzo znacząco poprawimy przyczepność kolejnych warstw. Przy większych powierzchniach można użyć specjalnych dmuchaw. Będzie szybciej i wygodniej. Etap pierwszy. Gruntowanie podłoża. Dach zielony można montować nie tylko na nowych dachach, ale również jako formę renowacji starego pokrycia dachowego. Do gruntowania używamy głęboko penetrującego gruntu Abizol R D R marki Titan Professional, dzięki czemu już po niecałej godzinie możemy przystąpić do dalszych etapów instalacji. Ważne jest, aby grunt pokrył równomiernie całą powierzchnię. Etap trzeci. Montaż hydroizolacji antykorzennej. Po wyschnięciu gruntu przystępujemy do montażu papy antykorzennej Tack-r Green S pięćdziesiąt dwa lub Tack-r Green S czterdzieści. Są to papy modyfikowane S B S o specjalnych właściwościach antykorzennych, które uniemożliwiają przerastanie korzeni jakichkolwiek roślin czy krzewów. Samo zgrzewanie jest identyczne jak w przypadku innych pap nawierzchniowych. Pamiętajmy o przesunięciu zakładów podłużnych i poprzecznych względem siebie. Poprzeczne przesuwamy o co najmniej jeden metr, a podłużne o co najmniej trzydzieści centymetrów. W ten sposób znacząco zwiększamy szczelność i bezpieczeństwo całego przekrycia. Zgrzewanie papy Tack-r Green zaczynamy od najniższego punktu, aby spływająca woda nie miała żadnych przeszkód. Podgrzewamy obie płaszczyzny, zagruntowaną powierzchnię oraz spód zgrzewanej papy. Układamy rolkę, odpowiednio ją docinamy, zwijamy do połowy i zgrzewamy. Po szczegółową instrukcję montażu papy zapraszamy do naszych innych filmów.
Etap czwarty. Montaż włókniny ochronnej Green Geotex. Po montażu papy Tack-R Green przygotowujemy warstwy dedykowane pod dach zielony. Na początku układamy włókninę ochronną Green Geotex. Nie jest to typowa geowłóknina, ale specjalna warstwa ochronna, która nie zatrzymuje pyłu, kurzu, brudu i wszystkiego, co spłynie z wodą. Włóknina Green Geotex ma gramaturę trzysta gramów na metr kwadratowy, a jej wymiary to dwa metry szerokości i pięćdziesiąt metrów długości. Rozwijamy rolkę na powierzchni, zachowując zakład o szerokości około piętnastu do dwudziestu centymetrów. Etap piąty. Wykonanie drenażu matą Green Drain T R. Mata Green Drain to specjalna folia kubełkowa ze zintegrowaną włókniną filtracyjną. Wykonany za jej pomocą drenaż spełnia dwie funkcje. Po pierwsze, jest to warstwa filtracyjna, która ma zabezpieczyć przed przenikaniem nasion na niższe warstwy układu. Po drugie, jest odpowiedzialna za gromadzenie wody tak, aby odpowiednia jej ilość została zatrzymana w kubełkach, a nadmiar odprowadzony. Green Drain T R, w odróżnieniu od zwykłych folii kubełkowych, utrzymuje ciężar warstw znajdujących się powyżej. Należy pamiętać, że brak włókniny na wierzchu spowoduje zapychanie się kubełków i tym samym przestanie pełnić swoją retencyjną rolę. Instalacja to po prostu rozwinięcie rolki. Następnie układamy zakład na szerokość dwóch kubełków. Wkładamy kubeł w kubeł, dociskamy i zakrywamy włókniną filtracyjną. Etap szósty. Przygotowanie warstwy zielonej oraz opaski żwirowej. Rozsypujemy substrat. Normalnie jest on dostarczany w big bagach po około tysiąc dwieście kilogramów. Zaczynamy od rozsypania go w kilku miejscach, aby dociążyć wszystkie warstwy. Następnie przygotowujemy opaskę żwirową, która ma na celu lepsze odprowadzanie wody po obwodzie. Opaskę wykonaliśmy z włókniny Green Geotex na pięćdziesięciu centymetrach szerokości. Jeśli opaska ma mieć pięćdziesiąt centymetrów szerokości, to włóknina musi mieć dziesięć centymetrów więcej, aby można było ją wywinąć delikatnie powyżej substratu. Opaska powinna być wykonana po obwodzie dachu zielonego. Jest to bardzo skuteczne i tanie rozwiązanie. Z jednej strony jest substrat, z drugiej żwir. W kolejnym kroku wysypujemy kamienie i je wyrównujemy. Zalecamy stosowanie otoczaków, które nie chłoną wody.
Następnie przechodzimy do wyrównania wysypanego substratu. Warstwa substratu powinna mieć co najmniej osiem centymetrów wysokości ze względu na jego późniejsze osiadanie. Substrat to specjalna mieszanka, która zawiera specjalnie dobrane minerały, bardzo ważne w początkowej fazie rozrostu roślin. Rośliny to rozchodniki, bardzo odporne i łatwe w utrzymaniu. Są odporne na suszę i mogą wegetować nawet kilka miesięcy. Dzięki niewielkiej bryle korzeniowej wystarczy im tylko sześć centymetrów substratu. Sadzenie jest bardzo proste. Robimy otwór, wkładamy roślinę z bryłą korzeniową i zasypujemy. Na jednym metrze kwadratowym sadzimy około dwudziestu roślinek. Dach zielony ekstensywny nie wymaga szczególnych działań pielęgnacyjnych, jedynie usuwania ewentualnych chwastów. Jak widzieliście, montaż dachu zielonego nie jest skomplikowany. To naprawdę prosta i przyjemna praca, szczególnie w przypadku zastosowania produktów oferowanych przez grupę Selena.